No. Żaden deathrun jeszcze mnie tak nie zdenerwował jak ten. Naprawdę. No, o, super! Mam drążek, żeby sobie wchodzić. Wspaniale. No po prostu twórca mapy tutaj yy, jest dla nas bardzo miły. I pomyślał o nas i dał nam drążek, po którym możemy sobie wrócić z powrotem do punktu wyjścia. No po prostu nie mogłem sobie inaczej tego wymarzyć. Witam was na kolejnym odcinku, w którym będziemy skakać i się rage'ować. A nie, przecież tu nie można skakać. Także słuchajcie, pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to jest wejście w ustawienia, opcje sterowania i odbindowanie skoku. To może być ciężkie. Jednak przed rozpoczęciem tej mapy przypominam wam o subskrybowaniu kanału, bo jesteśmy już bardzo, ale to bardzo blisko dwustu tysięcy, a wszystko zależy od was tak naprawdę, kiedy to wbijemy. A my lecimy na deathrunie, w którym skakanie jest zabronione. Nawet tu mamy napisane no jumping is allowed.
I got a bad feeling about this.
Czekaj, co? Yy, ja nie mogę skakać. I że niby jak ja mam to przejść? A, bokiem, dobra. Jezus, już tego nie widziałem, okej. Dobrze, jesteśmy. Shortcut to the end. No szkoda, że mi spacja generalnie nie działa. Tak bym z shortcuta korzystał. Dobrze, idziemy. Okej. Tu chyba trzeba po prostu przejść. Uff. O tak, bejtowanko. To takie typowe. Coś obstawiam, że pół tego deathruna to będzie właśnie bejtowanie trapów. Ale to na szczęście w miarę umiemy. Tym bardziej, że to są trapy pojedyncze. No, już jesteśmy na czwartym poziomie. This would be easy if you could jump. No byłoby łatwe, gdy mógł skakać. Ale... Jak ja mam to przejść? Halo, halo! <laughs> Coś tu jest nie tak. A powiedz mi, czy ty bierzesz udział w giveawayu na pakiet fałdolców za stóweczkę? Jeżeli nie, to wystarczy, że wpiszesz w sklepie kod Jaworski przez trzy, zasubskrybujesz kanał i napiszesz w komentarzu nick, z którym wspierasz mnie w Fortnite. Wyniki tego giveawaya będą już na następnym odcinku i pamiętaj, że każdy podpunkt będę sprawdzał. Dobra, a może tą stroną? Nie. No teraz takiego mindfucka. A co to jest? Jak ja mam to dotknąć? Czekaj, czekaj, bo coś tutaj... Coś tutaj widzę. Dobra. <gasps> This is kind of magic. Dobra, elo. Don't jump, just bounce. Czyli muszę tylko używać bounce padów. No to w miarę proste chyba. Tylko teraz którego? Tego po prawej czy po lewej? No to jest dobre pytanie. Dobra, czy wybrałem dobrze? Aha, te drogi prowadziły obydwie w jedną stronę. No dobrze. Ej, prościutkie.
No jednak nie takie proste. Just jump. Ha, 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 ha. Ale śmieszne. Za którym trapem jest wejście, kolego? No za którym trapem jest wejście? Za tym? Za tym? <laughs> Ho, za wszystkimi, okej. Łatwiusio. Ja wolę pierw sobie sprawdzić, bo to nie jest tylko nie skacz deathrun, ale też jest to trochę troll deathrun, mam takie wrażenie. Aha, że dziewięćdziesiątki bez skakania, ta? Ej, fajne. Podobają mi się, bo te ze skakaniem to mi tak średnio wychodzą. O, i że niby w jaki sposób ja mam to przejść? I że niby to jest możliwe? Łatwiutko! Tu będzie trap. Nie, już się bałem. Dobrze. Ale wybuch! Ale efekty specjalne. To był montaż, to wcale nie było tak, że to ta mapa tak ma. Don't jump. Impulsy to jest tragedia. A impulsy bez skakania to jest podwójna tragedia. Nie było aż tak źle. Unit speed. A, tam był ten! Lód! Tu trzeba kucnąć. No przecież... O! Nie przechodziłem jeszcze ani razu takiego deathrunu, przy którym bym się relaksował. Każdy deathrun jest po prostu... <laughs> Okropny to jest. Udało się! O! Ale kolorowo, ładnie. Dobra. Elo. To mnie nie przekonuje w żadnym stopniu. Ale przecież trzy balony mnie nie uniosą bez podskoku, nie? Chyba. W ogóle... No dobrze. A jednak mnie uniosą. Aha! To jest dropper, tylko że w drugą stronę. No przecież to jest nie do przejścia! Spokojnie, Paweł. To jest, to są tylko balony. To jest tylko gra dla dzieci. Dobra, dobra, nie! Jaki ja jestem głupi! Przecież tam byłem i wysta... O! Ciii. Hej! Siema! Jestem! Ej, nie mogę opuścić balonów. Drop the balloons. Jak ja mam to zrobić? Przecież naciskam kontrol i nie mogę. Ten napis będzie z nami do końca... Yy... Patrzcie, moje balony. Wow. Okej. No, ten napis niestety chyba będzie nam widniał na ekranie do końca yy, tego deathruna. Unity Prop Gun, okej. Świetnie.
Skąd ja mam wziąć ten pistolet? Ta! I stąd nie wyjdę! Bo nie mogę nacisnąć spacji. Ej, a może tu jest jakaś zapadnia, ja muszę coś zniszczyć? To jest deathrun, a nie zabawa w chowanego. Mm, tam jest! Skubany! Przepraszam bardzo, ale... Że... Jak ja mam po to wejść? Ja sobie tu poskaczę, potańczę. Nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Przeszukałem, no wszystko. Albo i nie. Poczekaj. Dostałem się tu. I tu coś jest! No dobra, nie mam jak stąd wyjść chyba, odwróćmy się. I co to mi dało w sumie? Tak się teraz zastanawiam. Bo chyba nic. Jestem głupi. Prędzej tego nie kliknąłem. Dopiero musiałem na to stanąć. <gasps> Okej, dobra. Teraz to my już jesteśmy w domu. Pod warunkiem, że tu wejdę. Wejdę. Łatwiutko, dawaj to. Czy ja mogę się zamienić tą małą beczuszkę? Mm, to chyba nie jest mała beczka. O, i świetnie. Witam. I to tyle. Po to mi był potrzebny ten pistolet. Po to tyle męczenia i zabawy. Jak ja mam wyjść na tego launchpada, przepraszam bardzo. A. No dobra. To był bait. To też był bait. Jesteśmy. I said no jumping. No przecież nie skakałem. Let's do a default deathrun for a bit. Dobra, to mi się podoba. Default deathruny są łatwe, bo są deathruny dla bambików. Takich jak właśnie ja. Ale tu nie trzeba baitować? No właśnie, trzeba. Dobra. szesnasty level. O nie. No, witam, baito. A ja tu zawsze skaczę na tych dolnych. Nie będę potrafił tych dolnych zbejtować. Ja zawsze podskakuję, jelo. Super. Niby takie proste. Nie trzeba używać skoków. A jednak ciężkie. Jest! Udało się! Huh. To było łatwiutkie. Get ready. Nie brzmi to przekonywująco. Wow. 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 Nie. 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 Nie! Czy ja tylko biegnę? Dlaczego ja ginę? No ja pierdzielę! Śmierci własne pięćdziesiąt trzy. Jak jeszcze raz padnę tu. No. No. Żaden deathrun jeszcze mnie tak nie zdenerwował jak ten. Naprawdę.
Przeszedłem to! Przeszedłem to! Nara! Siema, frajerze! Elo! <laughs> O! O mój Boże! <laughs> I się zaczyna. O, super! Mam drążek, żeby sobie wchodzić. Wspaniale! No po prostu twórca mapy tutaj yy, jest dla nas bardzo miły i pomyślał o nas i dał nam drążek, po którym możemy sobie wrócić z powrotem do punktu wyjścia. No po prostu nie mogłem sobie inaczej tego wymarzyć. I co? Że co? Zrobiłem to slowly. Jest! Dobra, mamy to dwudziesty pierwszy poziom. O, przy takich poziomach to ja się relaksuję. I na końcu będzie jeszcze pewnie ten taki zium zium nie ma. Dobra, łatwiutko. Co my tu mamy? Deska. Czy ja mogę sobie wjechać tu? Kulturalnie i sobie... <laughs> Łatwo. Bez spacji. O, wózki. Aha. W ogóle jak on je wtopił? Znaczy w sumie można wtapiać w tym, w kreatywnym, nieważne. Ej! On był w poprzedniej rundzie jakoś bardziej wtopiony, ten wózek. On był... To się jakoś gliczuje te dachy, się dziwnie... Nie wiem, co się zadziało, ale to było dziwne. Mm. Za jakie grzechy ja nagrywam te deathrunny? No i znowu był lag jakiś. Wiecie, wiecie gdzie popełniamy błąd? Popełniamy błąd w tym, że te dachy nas kontrolują. To my powinniśmy kontrolować je i przejdziemy to od razu. Bo... Ej, to jest brzydkie słowo, jakby przerobić jedną literkę i drugą. Nieważne. Paweł, ty jesteś jakiś nie family friendly. Co to leci na mnie? Weź to ode mnie! Jak ja mam to przejść? Dobra, biegnę po prostu, jol. Czekaj. Już widzę, jak ja mam to przejść. Ja już wiem chyba. Muszę stanąć po prostu na to drzewo. Zresztą jest duży napis. Hide in the trees. Ta strefa się w ogóle jakoś baguje. Okej, a tu mogę wejść na oponę? Mogę. Uff! Dobra. Kostka. <gasps> Nie! Nie rób mi, nie rób mi tego! Nie rób mi tego! Jezus, jaki fart! Idę stąd. Aha! Nie! Wow!
Okej. Last level. Ostatni poziom. Jeżeli mam przebiec tu, tu, tam, tam i tam. No <laughs> super. Wygląda to bardzo przekonywująco. Jestem! Ho, ho, ho. To już koniec. Błagam, powiedzcie mi, że to już jest koniec. You have finished the no jumping deathrun. G G. G G. Serdeczne gratulacje dla nas. Co tu jest? Go in here. Okej. Who should subscribe to? Proenis, Arkit, Other, Kenward, Other. To Jaworski T V. Yes, go subscribe to whoever you want. Także zasubskrybujcie kanał, jeżeli wam się spodobało. Tradycyjnie pięć tysięcy łapek w górę i nagrywamy <laughs> kolejnego Deathruna, których po prostu nienawidzę. Jeżeli nie grasz jeszcze w Fortnite, to zarejestruj się z linku w opisie. No i pamiętaj, żeby wspierać swojego ulubionego twórcę w sklepie. Mój kod to Jaworski przez trzy sy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!